Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy trochę o Jadenie Hosslerze oraz o Stassie, czyli o przyjaciółce Kylie Jenner. I czyżby, czy, czyżby tutaj coś między nimi miało zajść? Czy są razem, czy po prostu ze sobą kręcą, czy po prostu się przyjaźnią, czy o co tutaj chodzi? Po prostu wiele osób jest zdezorientowanych, także ja tutaj przychodzę z pomocą, żebyśmy może razem tak naprawdę doszli do tego, czy, czy, czy są razem, czy o co tutaj chodzi. Pokażę Wam kilka filmików, kilka screenów. Myślę, że tej dwójki razem nikt się nie spodziewał, ale dajcie znać w komentarzach, jak, jak Wy to widzicie. Tak czy siak, zanim przejdziemy do tego tematu, zachęcam do odwiedzenia mojego Instagrama Dominika Podłoga Kuzio. E, tam ja będę coraz bardziej aktywna. Mam nadzieję, że się po prostu rozkręcę powoli, bo powoli, ale póki czas jest, to tak, tak się postaram e, zrobić. Możecie tam też pisać pomysły na inne filmy, czy tam, czy tutaj. Jest mi to obojętne, ale zawsze, słuchajcie, jakaś inspiracja mi się przyda, żeby dalej, e, żeby dalej mieć motywację do tych filmów i żeby wiedzieć, co chcecie wiedzieć. I ja wtedy z chęcią e, posprawdzam jakieś różne źródła i Wam o tym nagram. Ale przechodząc do filmu. Słuchajcie, tak naprawdę od zerwania Jadena Hosslera z Nessą Barrett minęło jakieś osiem miesięcy. Wiem, że wydaje się, że minął może miesiąc, dwa, trzy, a tutaj osiem. Tak, ym, dla mnie było to zaskoczenie, jak sobie to uświadomiłam, jak ten czas leci. Słuchajcie, to jest niesamowite. Ale no Nessa ma już nowego w sumie y, chłopaka, o czym nagrałam bodajże filmik całkiem niedawno, chyba miesiąc temu, coś takiego. Słuchajcie, wstawiałam gdzieś tutaj screena, jeżeli jesteście ciekawi, to postaram się zapamiętać, wstawić również linka do tego filmu w opisie, jakbyście byli ciekawi, co to jest za tajemniczy chłopak. Natomiast czyżby nadeszła tutaj kolej na Jadena? No i co tutaj się okazuje, czyżby właśnie Stassie i Jaden pojechali na wspólną taką podróż. Jeśli mam być szczera, Stassie znam jedynie z tego, że przyjaźni się z Kylie Jenner. Z niczego więcej nie znam, nie znałabym, gdyby nie Kylie. E, także jedynie z tego ją kojarzę. Em, stąd też coś mi tutaj kolidowało, bo jednak Stassie nie jest taką, wiecie, tiktokerką, tylko po prostu przyjaciółką właśnie celebrytki i pewnie robi też jakieś e, ciekawe rzeczy. Niestety nie wiem jakie, no ale zacznijmy może przechodzić powolutku do sedna. Także Stassie wstawiła story, gdzie widzimy Napis, że w końcu dolecieliśmy, zgadnijcie, gdzie jesteśmy. No i jedna osoba zgadła, gdzie są. Okazało się, że są to wyspy w Ameryce Środkowej. Wyspy, które należą do Bahamów. Także no, tropiki, tropiki, bardzo fajnie. Widzimy również story Jadena, gdzie mamy mapkę, że dolatuje właśnie w pewne miejsce. Dalej znowu przechodzimy do Stassie i do jej filmiku, na którym w pewnym momencie pojawia się dwójka jej przyjaciół i z jednej strony jest Jaden. Mm, także tak, no to już było takie potwierdzenie, że zdecydowanie są razem na tym tripie. I tutaj pojawił się bardzo trafny komentarz, z którym się w stu procentach <laughs> zgadzam. E, oni nie istnieją w tym samym wszechświecie w mojej głowie. Dla mnie też to były totalnie dwa różne światy, a jednak jakoś się połączyli na tym tripie. Kolejny komentarz. Wydaje się, jakby Stassie miała trzydzieści lat, a Jaden dziewiętnaście. E, też z tym się totalnie zgadzam, też miałam takie wrażenie, ale zaczęłam myśleć, skąd ono się pojawiło. Czemu mi się wydaje, że Stassie jest o wiele starsza od Jadena, a to tylko cztery lata różnicy. Ano stąd, że jednak przyjaźni się z Kylie Jenner, która też jakby jest młoda oczywiście, tylko przez to, że ma dzieci, to już traktujemy ją jakby trochę w innej kategorii, właśnie matki. Tak czy siak, Jaden dalej w głowach wielu osób ma kilkanaście lat. Dalej jest tym właśnie szesnastoletnim czy dziewiętnastoletnim TikTokerem, a jednak czas leci i, i wiek też jest coraz wyższy. Kolejny komentarz, on wygląda jak jej brat. Dlaczego każdy coś ma do ich czteroletniej różnicy wieku? Obydwoje mają dwadzieścia parę lat. No tak, słuchajcie, nawet sprawdziłam. Jaden ma dwadzieścia jeden lat, a Stassie dwadzieścia pięć. I w ogóle jak wpisałam jej wiek, jak Stassie age, coś takiego, to wyskoczyło mi zaraz pierwsza osoba kojarzona z nią, Kylie Jenner. Także miałam takie, okej, nie myliłam się co do tego, czyli wiele osób, osób musi ją tak właśnie kojarzyć. Na filmiku Stassie oczywiście nie poprzestało. Mamy TikToka Jadena, gdzie jest, nagrał go do takiego sądu, że sorry mami, sorry mami, sorry mami. Bardzo dziwne to było, ale, ale tak, nagrał takiego TikToka ze Stassie. I też, żeby było śmiesznie, w cudzysłowie, w cudzysłowie, e, właśnie pierwszy komentarz angielski, jaki znalazłam pod tym filmikiem, to było, uwaga, tym razem jej nie zdradź. Tak, to tak a propos związku jego z Matt, z Nessą, prawda, zdarzało mu się to nieraz. No i <laughs> jeszcze taki komentarz. Jakim cudem jest różnica tylko czterech lat? Ona daje vibe o wiele starszej, a on o wiele młodszego. No to to, co mówiłam. Tak samo pierwsze lepsze zdjęcie po prostu na Instagramie Stassie to już było zdjęcie z Kylie Jenner, Kendall.
I Hailey Bieber. No i przechodzimy do TikToka Stassie z Jadenem znowu, e, tym razem opublikowanego właśnie przez Stassie, gdzie sound, który tam rusza ustami do niego, brzmi: What are you doing? If you wanna make out with me, just ask, just ask. Tak brzmiał. Czyli co robisz? Jeśli chcesz się ze mną całować, po prostu spytaj, spytaj. Też bardzo cringe'owe jakieś um, TikToki, ale cóż nowego, mm, <laughs> zdarza się i tak. No ale tutaj już bardziej vibe dziewczyna, chłop, e, para e, niż ten poprzedni z mami. Ja po prostu nie mogę z tego, że ja to po prostu wszystko tutaj powtarzam i, i sama się cringe'uję po prostu, mimo że ja tego nie, nie chciałam, nie, nie nagrywałam do tego, a, a Jesus. Przejdźmy do komentarzy. Ona była w związku z samym Wilk. Wilk, nie no, chodzi o wilk, prawda? Pewnie ma jakieś korzenie polskie, ale pewnie tak, tak to tam czytają, ale Wilk, oczywiście wilk, który jest podobny do Jadena. Lol, dlaczego każdy jest w szoku? Aż sprawdziłam go. Czy aby na pewno jest podobny do Jadena? Zdecydowanie nie. Przecież on nie ma nic podobnego do Jadena, jakby wstawiam gdzieś tutaj jego TikToka. Totalnie nie, nie wiem skąd ktoś to wytrzasnął, ale kolejny komentarz. Ona i Matt wyglądają prawie identycznie, dosłownie mogłyby być siostrami. No w to już prędzej uwierzę. W to już prędzej uwierzę, że jest podobna, chociaż też nie do końca. Widać bardzo według mnie tą różnicę wieku. Stassie wygląda według mnie trochę na starszą niż jest, natomiast Matt wygląda na tyle, ile ma lat. E, także to, w czym są podobne, to kolor oczu i kolor włosu. Włosów. <laughs> Włosu, tak, jednego oczywiście. Um, ale dajcie znać, jak wy to, słuchajcie, <laughs> widzicie.
Chociaż słuchajcie, jak teraz montuję ten filmik i znalazłam dwa właśnie te zdjęcia, które Wam zaprezentowałam, to aż sama się zaczynam przekonywać do tego, że są podobne. Wcześniej tego nie widziałam, musiałam zapomnieć, że naprawdę jej kolor włosów jest no praktycznie identyczny z tym, który ma właśnie Stassie. I dziewczyny naprawdę jednak są podobne. Dajcie znać, jak Wy to widzicie, ale na tych dwóch zdjęciach serio widzę to podobieństwo, ale mimo wszystko uważam, że widać, że Stassie jest starsza. O te właśnie kilka lat, pięć bodajże.
I tak samo mam jeszcze składankę, właśnie taki e, ostatni TikTok e, z wyjazdu właśnie tego na, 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 na te Bahamy. Bahamy czy Hawaje? Hawaje, Hawaje, to jest archipelag Hawajów. Poprawiam się. No, chodzi o Hawaje. E, tak czy siak Tam widzimy też, że Jaden daje jej kwiatka takiego czerwonego, skąd wiemy, że to Jaden, ano po tych wszystkich tatuażach, których ma dość sporo na ciele.
I jeszcze, słuchajcie, został nam tylko jeden kluczowy dość komentarz, e, ponieważ jest to komentarz przyjaciółki Stassie, która napisała: najszczęśliwszy chłopak na świecie i on o tym wie. Co by sugerowało, że niby mogliby być razem. <laughs> Chociaż mogła równie dobrze tak napisać, bo tak, i, i nie mieć nic głębszego w związku z tym do przekazania. Albo że jest najszczęśliwszy, dlatego że się z tamtą przyjaźni. No słuchajcie, jestem ciekawa waszej interpretacji.
Ale to tyle, słuchajcie, podsumowując, nie wydaje mi się, żeby byli parą. Wątpię szczerze, żeby byli parą i, i, i żeby w przyszłości też to się stało. Jakoś coś to się nie składa do kupy. Kto wie, wiadomo, miłość się wybiera, ale no nie, nie gra mi to, nie wiem, jakoś myślę, że jednak bardziej przyjaciele, znajomi niż coś więcej. Ale to tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że był ciekawy. Jeśli tak, wiecie co robić. Po prostu możecie nawet y, dla tego cringe'u całego tych TikToków zostawić lajka. <laughs> Będzie mi miło, <laughs> bo przez to, że musiałam to czytać, to aż, aż sama po prostu to poczułam. E, I tak, miłego dnia oczywiście Wam życzę. Zachęcam do kliknięcia w dzwoneczka, zasubskrybowania, żeby być na bieżąco, żeby Wam przychodziły powiadomienia o nowych filmach. Piszcie koniecznie pomysły na inne filmy właśnie w komentarzach, czy tu, czy na Instagramie, na którego również zapraszam, Dominika Podłoga Kuzio. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego filmu. Pa, pa.